Krzysiek spytał, poleciłbyś jakiegoś minivana do 30 klocków, najlepiej 8-9 osób. A proszę bardzo. Więc Ford Custom, Opel Vivaro i Caravelle odpadają, bo to vany i mają 500 tysiaków koła. Fiat Scudo Panorama jest duży, ale musi jakoś pomieścić 8 miejsc. W tym Fiaciku masz 8 osobnych foteli, a środkowe w tylnych rzędach możesz składać. Masz dwulitrowego fiatowskiego diesla, który potrafi trzasnąć 500 tysiaków bez zająknięcia. Wyposażenie spoko, mechanika spoko, auto jest spoko. Honda Odyssey. I tu masz tylko jeden problem, ale jak go nie ma, to auto jest super. Oczywiście masz pod maską 3,5 V6, do którego musisz wrzucić gaziutek, no to wiadomo. Ale możesz mieć furkę na pełnym amerykańskim tłuszczu, skórka, fajne fotele, ale jak jest ruda, to uciekaj. Ogólnie auto wygląda tak sobie, ale jest super. Citroen C8 z 2.0 HDI. Wadą tego auta jest to, że ma 7 miejsc, ale 8 nie było twardym warunkiem. Podobnie jak w przypadku Fiacika ma wszystkie oddzielne fotele, trzystrefową klimę i pancerny silnik HDI. Jest mniejszy niż Fiat, ale nadal pakowny. Ma zdrową blachę, a elektrykę ogarnie każdy, bo to już jest tania sprawa.
Jak myślisz o zakupie auta, to sprawdź mój poradnik. Dzięki niemu już z poziomu ogłoszenia odrzucisz 80% mirasów, a auto na miejscu sprawdzisz jak profesjonalista. Link masz w profilu, przypięty do filmiku lub w komentarzu.
I nie bądź fajka, zostaw lajka. Dzięki i zdrówka.